Cześć, z tej strony Karolina i Andrzej. Jesteśmy z Dębicy, jesteśmy dwanaście lat po ślubie.
To jest już nasza czwarta przygoda z fundacją. Zaczęliśmy od randek małżeńskich, później byliśmy na rekolekcjach Wychowanie dzieci w Trzęsaczu. Następnie zaliczyliśmy kurs Crowna i teraz jesteśmy czwarta przygoda. To są dialogi małżeńskie. Także jesteśmy związani już jakoś z fundacją, jakoś nie możemy się tutaj rozstać. A najbardziej chyba co nas tutaj zadziwia, mnie przynajmniej osobiście, że fundacja tworzy niesamowitą atmosferę, że chce się tutaj wracać. Generalnie życie wydaje się lepsze po tych pobytach, człowiek jest szczęśliwszy, fantastycznie spędzony czas z rodziną, każdy miał czas dla siebie, dzieci miały czas dla siebie, były świetnie zaopiekowane. Myśmy mieli wtedy czas dla siebie również. No i przede wszystkim polecamy, bo niesamowity klimat tworzy fundacja i warto to przeżyć.
Serdecznie zapraszamy do tego miejsca, jest tutaj przepięknie, każdy znajdzie coś dla siebie i, i ci aktywniejsi, i ci, i ci bardziej bierni. Wspaniały ośrodek, niesamowite są osoby, ludzie, małżeństwa, rodziny, z którymi możemy się dzielić, wymieniać swoimi doświadczeniami. Jest to bardzo ubogacające. Bardzo serdecznie zapraszamy i zachęcamy, bo to jest uczta nie tylko dla ciała, ale i dla ducha. Dla nas jest to coś niesamowitego, bardzo nas zbliża do siebie, buduje naszą rodzinę. Serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy.